Ja jeszcze fajnego motora nie dostałem, no.
Eee,
No, a!
O
to jest.
O kurde, o kurde, nie!
kurde, co jest? Na Mazowskiego! <laughs> Widziałem!
<laughs> Gdzie?
Siema, z tej strony Janowski, to jest kolejny odcinek G T A pięć wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
Hasta la
O.
Let's go.
vista numer dwa.
Hasta la vista. Nie, nie hasta.
Jeden z lepszych trybów.
Hasta la vista.
Raczej bym się...
Hasta,
Hasta la
Tak.
No właśnie, H w
vista.
hasta,
języku hiszpańskim jest nieme.
Hasta.
hasta, hasta, hasta.
Hasta. Hasta, hasta la vista. Nie hasta la vista.
Hasta, lasta, hasta, hasta.
Głupi głupku.
Szybko.
<laughs>
H w języku hiszpańskim jest nieme.
Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj.
Jadą, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, pierdolę.
Jadą. Dobra.
Nie skręcę może.
Jedzie.
Nie jedź tam.
O kuźwa.
Bo to jeszcze
O.
Dobra, skrótem, tak się skrótem.
gorzej wyjdzie, gdzieś po drodze.
On się sam wywali. Michael się sam wywali zaraz.
Tak, tak, tak we mnie, tak we mnie wierzysz? Dobra. To się specjalnie nie wywalę. O shit!
Potrzymaj mi piwo.
Cześć.
Coś mówiłeś? <laughs>
Jak? Ej, to jest krzak nic tam, co jest?
He, he, he.
Nie, witam.
Łe, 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 łe.
Tak myślałem. Jadę.
Gdzie? Nie
Dogonię go.
Zaraz
jedź nigdzie.
Dogonię.
meta będzie. Elo.
Może ma...
Goniaj.
No gdzie? Dopiero w połowie jest.
He.
Black już ma metr, widzisz?
No, normalnie.
Mhm. Poczekaj, bo tu trzeba wrócić do, do
O nie, jadą po mnie.
A co za nim?
naszych zasad trzeba wrócić wcześniejszych.
Jaki, jaki za... Przecież właśnie, no właśnie,
Źle powiedziałeś.
O, zostaw mnie.
Wow, wow, hamuj!
no właśnie, rowerku, no właśnie.
O.
Kuźwa.
Nie no, już mam metę. Kuźwa.
Nie ma mety jeszcze nie.
No.
Dobra.
Tam jest najtrudniejszy ten.
Wywalili się, wywalili się. Dobrze.
Ja pierdzielę.
A ma
No to jest
Ten tryb jest...
może.
prosto, ja tutaj mogę mi dojechać.
Ta mapka jest trudniejsza, no.
O, to jest...
A ty, Michael, nie żyjesz już? Aha.
Teraz jest najtrudniejszy moment.
Aha.
Ja nie wiedziałem.
Wjechałem pod koła Janka.
A. O jo, ale gonią mnie. Uuu, ale jadą.
Jechać.
Uuu, uuu, uuu.
Uuu.
Eee, ostatnia prosta.
Tem.
Oho.
Aha.
Nice, pięknie.
<laughs> Ja.
Aj.
Pięknie, nice, zajebiście.
A, żem kurde,
Nice.
Nice, brawo.
sam wleciałem, no.
Mazu, ma, Mazu wyczekał.
W sumie trochę hamowałem. <laughs> Bo chciałem wiedzieć, czy na pewno trafi.
Tak, no. No.
Hasta la vista.
Go. Lecimy.
Dobra, łatwo będzie z nim teraz.
Łatwo?
No zobaczymy.
<laughs>
Oby. <laughs>
Ale to mi się podoba, że Michael taki pewny. Jedzie.
No wiesz, w końcu bez lagów, no.
No. A ja nie lekceważę przeciwników.
Nice.
No.
Wiadomo, co się stało na poprzedniej mapie.
O.
No gdzie pan jedzie, no?
<laughs> Krzak!
Gdzie posionym?
Gdzie jadę?
Gdzie posionym pan jedzie?
Poczekaj, już przyjechałem dalej niż Michael, poczekaj.
Cześć. Nie no, jeszcze nie, jeszcze nie.
Eee.
Już.
Ten gdzieś tam w góry pojechał.
Tak, tak. No, pojechał w góry.
Manko.
Poczekaj, bo ja... <laughs> Jak poleciał Michael! <laughs> On się stulał. O, o, w drzewo. A może jednak nie?
Ło!
Poczekaj, bo mi tutaj ktoś...
Coś?
Ogrodzenie. A czemu ja mam ich dwóch?
<laughs> Bo ja uciekam.
Właśnie ja jadę po Janowskiego.
A to w sumie... Dobrze, dobrze, dobrze. Kto jest za mną?
No, no, dobrze, dobrze.
Michael.
Gdzie, gdzie ty jedziesz, no? Gdzie ty jedziesz?
Tak, dobrze.
Wracaj. Wracaj na drogę.
Ja tu robię... <laughs> Ja tu robię Tour de Los Santos.
To do wioska chyba.
No, zgadzałoby się, bo to takie...
Nie, jedzie za mną.
Oj, Mazu, Mazu. Co ja z tobą zrobić teraz?
Nic.
<laughs>
Zostawić mnie?
Aha.
No, tak pięknie to zaparkowałem.
Hamuj, kur...
<laughs> Hamuj.
<laughs> Ciężko. O, masz znak.
Jeszcze tam trąbi na mnie.
Dzięki, dzięki.
Ja nie robię na ciebie.
Aha, i palma.
Masz tam Lambo?
<laughs> Już mnie przejechał.
Ała! Ała!
Nie!
Um,
Ała!
Mówiłem, że łatwo.
nie, to ty wiesz, gdzieś masz, kurde.
Co?
O, tu może wjechać.
Mówiłem, że łatwo będzie.
Bo się zdupiłem, no.
Widziałem. Chciałem się latarnią rzucić.
No, chciałem tak jak w San Andreas tych się botów robić w pierwszej misji. To samo chciałem <laughs> zrobić.
Hmm. A że tak
A.
Dobra, już będę tam jadę.
jedziesz? O kurde,
A, chłopco już, o,
Kuźwa.
dobre.
chłopco oszukuje.
Ale tutaj <laughs> te latarnie nie są tak mocne jak w San Andreas.
O, ale porobił! Dobra, ma to, ma to. Chyba, że ty go dojedziesz.
Kuźwa, jedź.
Faktycznie, jakbym, jakbym poczekał, to może bym go dogonił.
Janowski dwieście I Q. Zagranie.
Tak.
Well, brawo. Brawo, Janek.
Jest! Let's go!
Czas to
Chłop, jak nie
<laughs>
powtórzyć.
poradzię, to nie przyjadę przecież.
Pojechałem gdzieś krzakami, kurwa.
Ja.
No bo we dwójkę we mnie
No, no, wiem, wiem.
No.
<laughs> się skupili, no.
No, no to, to, to nas zgubiło.
A zawsze tylko na przodzie wiatr.
Tylko ja popełniłem jeden błąd i mnie Michael dopadł.
<laughs> Szczegół.
A, dobra, bo to na spację właśnie tak ten. Się składasz i szybciej jedziesz, okej.
A, a,
Ja myślałem, że kurde. Może coś skok, skok czy
a.
Ręce Boże.
coś, ale nie. To to ale pa, to, to daje dużo, kurde.
Jedź po Damianka.
No, no, no.
Ale się wypruł do przodu.
<laughs>
No skill, gdzie ty, kurde? Halo.
Zostaw.
Janek. Gani się.
Zostaw.
No, naprawdę! No, delikatnie, to było delikatnie!
Masz go?
To było delikatnie, no!
<laughs>
No dobra, chodź, <laughs> Janek, pojedziemy we dwójkę teraz.
Ty. Jadę, już jadę.
No nie, no zostawcie
Zegary.
Ale on sam jest, sam we mnie wjechałeś, no w sumie.
mnie. <laughs>
Delikatnie dotknąłem tylko, delikatnie.
Jak ty szybki jesteś, co jest?
Damianek, ty masz tego.
Masz, ty masz, masz tłustą dupę.
Oj, to jeszcze jaką? Oj, kurde.
Nie, ee.
Ale jadę szybko, nie ma co w ogóle mówić.
Oj, kur.
Speed!
Ja nie chcę wychodzić. Chcę patrzeć.
A to już zaraz dojeżdżam, co jest?
No powiem, zasuwam, ty!
Mówię, co jest ty?
Ja ich w ogóle nie, nie widzę na mapie.
No.
<laughs> Zajebiście, ty!
No i z mapy zniknęli, co
S!
Jakie gówno, no.
jest?
<laughs>
Ej, to jest łatwo.
No, ale ta mapka widać.
O, ale to jest O P!
No.
Czekaj, tylko się zbliża, widzę.
Nie zdążę.
Ale chyba, nie, nie, już, już nie zdążą, już nie zdążą.
E, już mam metę.
Jakie gówno.
Aż się zwolnię.
<laughs>
Jo.
No.
Jej.
No co za...
Wreszcie.
To się nazywa taktyka.
Co jest, no?
Jeden się, jeden się daje zabić, a drugi ucieka.
<laughs>
Na czwarty.
Runda numer cztery.
Let's go.
Hasta la vista.
Szybko.
Tak wiemy. Spokojnie. Umiemy czytać. Chyba.
No to fajnie. Też mi się podoba.
No. Mazu, bo ci się koło kręci.
Jo.
Koło ci się kręci w rowerze.
To dobrze, to znaczy, że jeszcze nie odpadł.
No.
No nie wiem, nie wiem, ja bym to sprawdził.
Tak? Możesz sprawdzić.
Yy...
Ten...
Ja pi...
Chodź tutaj.
Jadę.
O nie, wyjebałem się. <laughs>
<laughs>
Mogę tak.
Jedziesz.
No ja tak tam nie jadę.
Dobra, Janek, ty jedź, bo... Bo ja...
Ja, go, ja, ja, tu, ja tu ma zatrzymam.
Dobra, jadę do Janowskiego.
<laughs> Ja tu ma zatrzymam.
Fuck!
Kto we, kto kogo trzyma, no?
Bo prosto mi...
Ja się tu pilnuję grzecznie.
To może być problem. A, no to.
Aha, no to pilnuj, pilnuj, pilnuj. Ja tam nie muszę jeździć. Wystarczy, że mój teammate zacznie <laughs> jeździć.
Muszę tak pojechać. O nie, kamienie!
Zostaw te kamienie.
O, no, no.
A nice, zajebiście.
Gdzie pan? Którędy, którędy będzie to?
O Boże.
Dobry? Dobry, panie kierowco?
Kurde no. No dzień dobry, dzień dobry.
No to ten, no Janowski, Janowski to już ma.
No.
<laughs> Nice.
To jest... A spacja jest O P, powiem tak, no.
No nie ma opcji.
Spacja jest O P.
No.
Nie no, to może...
Już to trzymasz i ci tak zapytala, że...
<laughs> Jak spadł!
Krzaki! Krzaki!
No to może zabronimy spacji, bo to taka...
Krzaki postawię.
<laughs> O P O taktyka.
No to jest O P,
A może, a może nie hamujcie?
Możemy tak
no.
Może nie, może nie skręcajcie, co?
zrobić, no. Rzut kolejny, po prostu tyle.
Od kolejnej.
Tak.
No.
To rzeczywiście to jest O P. Michael mnie nie może dogonić.
Janowski już na, na, na mecie.
No.
No.
No nie mogę się dogonić, bo ja tu latam.
Dwa.
A.
To jest...
Okej.
A.
Wow.
No to jest, to jest zbyt, zbyt, zbyt O P, bez kitu.
Ciul. No.
No tak.
Por qué te quintatis?
Okay. O.
Oj.
Oho.
Ra random.
Co macie?
Masz sultana.
Ja mam przerobionego sultana.
Masz dobrze.
Ja to ja mam, nie wiem.
Ten co ma?
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Hot, Hotringa.
Ruszowy.
Tanka jakiegoś.
No i poszedł, no.
Nie wiem nawet, co to jest.
Dwa kółka, okej.
Przebiony chyba tu. O, nice.
O kurde.
Tam przebiony.
O, znak zapytania widzę.
Hmm.
Co tu będzie, co tu będzie.
No ja na busach muszę jeździć. A, dobra, bo to będą różne przecież, tak.
No. Tak, tak.
Jakiegoś dzipka dostałem.
O!
Trójkołowiec.
Mhm.
<laughs>
Czemu ruszowy?
O!
Okej.
No okej, no. No to ruszowy, no.
Bartkowy kolor.
Tak, Bartkowy kolor z kitu.
No to jak
O nie.
O!
No nie, jeszcze pocuk dostał
No to jak
Motorek dostał.
motorek.
Tak mam. O, znowu mam.
O nie, czarnobok, e,
O!
Eee!
czarnobok ten. Sorry, odbiło mnie od niego.
Cebulek.
Lex, Lexus.
Czeburek, no.
Ła!
Nie, ale ten ruszowy to naprawdę
E.
To...
śmieszny, kurde.
<laughs> Śmieszne. No beka.
W sumie ja mam twój kolor. O, w sumie ten. Janek chyba też.
Co ja mam?
Super, świetnie.
A, dobra.
<laughs> Co żeś dostał? Ła!
Nice,
<laughs> Kamery mnie biją.
Ale kurwa.
Ła!
Nie no.
Ty nie skręca.
Saliona.
Wiem, moje też nie.
Ty nie skręca.
Humvee. O!
Serio nie chcę skręcać.
Fajnie. Sanchez.
O!
O, fajnie. Jakiś chopper. O, coś H S W dostał, widzę, okej.
Ja.
No nie skręcaj. No bo jednak ten chopper jest za dupy.
B M W ma dwa koła, elo.
O, ja teraz mam.
Ja tak to fajnie.
Friki.
<laughs> Trzykołowiec. O, mnie
O.
O, dostałem Maselkera, widzę.
skręciło od niego. Dzięki, dzięki.
Jadę!
Co za badziew.
Dobra.
Kto daje takie badziewne?
Śmieszne. Śmie śmieszne akurat.
No, randomowe, no.
O, jedzie!
Siemano.
Dobrze, nie kosiarka. No, wiadomo, dobrze, że nie
Siemano.
O,
kosiarka.
O,
Mam nadzieję, że
fajnie.
siema, mamy to same.
ktoś dostanie kosiarkę właśnie.
Fajnie.
<laughs>
Holy shit.
Sentino?
Ja dostałem, nie wiem co dostałem, nie pamiętam jak się ten... A, Tyrus się nazywa, dobra, pamiętam.
Teraz no.
Było.
O! Okej.
Jest taka baza samochodów, a jakiś badziew dostaje, no.
O jaja.
Ja właśnie coś fajnego dostałem.
Co to jest? Dziwne.
Uuu.
W sensie auto dostaję, co jest?
Jeszcze...
Ma zauważy.
No to fajnie mówisz, że jak już mi zajechałeś drogę kilka razy.
Brum, brum.
Info po prostu...
O ja, Warrender.
O, gargoyle.
No nie.
O, fajnie.
O.
Ja jeszcze fajnego motora nie dostałem, no.
Eee,
O, a!
O
to jest!
O kurde, o kurde, nie!
kurde, co jest? Na Mazowskiego!
No i...
<laughs> Widziałem.
Gdzie?
O ja.
Nie miałem jedynki, najgorzej.
E, porobiony motorem.
Ale dobre.
No, ja
Okej.
Ty, Michael ci zniknął, poczekaj.
O, driftowy schop ma chyba, co to jest?
On tu,
to fajnie. Nie, nie, nie.
on tu koło mnie jechał, to jest...
Bary barierkę trafiłem.
No.
Eli?
O.
Ili w sumie?
Gonić, gonić, gonić.
Chyba w ten sposób powinno się to wymówić.
Gonić, gonić.
I po znaku.
O, jesteśmy ten sam samochód.
O.
Zion? O, motorek.
Też jestem motorek.
Ło. Łeło! I w ludzi!
Kogoś potrącił.
<laughs> Gdzie tam to leci?
Ten co leci, co jest?
Co jest? Co jest?
Nie.
Ale dobre.
Zostałem skromowany na auto. <laughs> To nie skręca.
Mu. Mazu.
A co ja mam powiedzieć?
Jeju, to nie,
Mazu.
O, Kajgol pierwszy raz.
Sancheza? Czy Man Mancheza? Sanchez.
nie bokiem, tylko... O, tym już jechałem wcześniej, dobra.
No to jadę.
O. Znowu. Cliffhanger.
Proszę motorek, proszę... Nieważne. <laughs>
Ale fajny motocykl. Kurde.
Jak to ja tego pojazd? Myślę, że on ten pojazd, okej, dobra.
Dobra.
Pokarało mnie za ten motorek, widzę.
Ma, no.
Dodge jest, kurde? Nie wiem.
O!
No nie, znów będzie na mnie skakał, no.
To co masz ma Mazowski?
Eee, nie wiem.
Nie wiem właśnie.
Nie widziałem. Sentinel Classic?
O!
O. O, ma swojego.
O kurde, to nie skręca. Dzięki.
Nie!
O, tylko owiec, okej, dobra.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Leci.
Co, myślałem, że ten Sentinel jest wolniejszy, szczerze.
Nie, szybki jest ten, ten, teraz ten.
O.
Draugr?
Co to jest? Co to jest, kurde? Co to jest?
Ale, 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 o kurde.
Banana?
O baba.
<laughs> Przejechał po nim.
Wow.
Hotlink?
Dobra, zostałem coś szybkiego. O, ma, chciałem i mam.
Jadę.
Jedzie.
No i teraz, żeby ktoś kosiarkę dostał i...
<laughs>
No,
No, no.
Mexus?
najgorzej przed metą.
A.
No nie. Przynajmniej nie będę ostatni raczej.
Jakieś gówno. Jakieś gówno.
No chociaż.
Co jest? <laughs> Co jest?
A.
Poczekaj!
Masz, wygraj!
Nie!
<laughs> Dobrze!
Nie! Ja się patrzę na...
Okej, to było dziwne.